Dziewczyny, skąd do nas przyjechałyście?
Z Komorowa.
Jak nazywa się wasz zespół?
Gwiazdy Księdza Andrzeja.
I skąd pomysł na taką nazwę?
Może trochę propozycja księdza i nasza.
Dziewczyny, czy to was pierwszy raz na tym przeglądzie, czy już może wcześniej tutaj byłyście?
Byliśmy w 2013 roku.
Tak, drugi raz, drugi raz.
I co, był jakiś stresik, czy tak spokojnie do tego podeszłyście?
Spokojnie.
Zależy u kogo.
A jak się zebraliście? Tak się skrzyknęliście w parafii, czy to może jakoś szukaliście gdzieś dalej ludzi?
Nie, z parafii.
Z parafii jesteśmy wszyscy.
I długo się przygotowaliście do tego występu?
Nie, 2 tygodnie.
No tak.
A czy skąd pomysł, żeby w ogóle wziąć tutaj udział w tym? Czy to wypłynęło gdzieś z parafii, od księdza?
Może trochę od księdza też, ale też nasza.
No tak.
Jakie utwory wykonywaliście?
Niechaj stąpi duch twój i nasz Bóg jest wielki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.